Jak to było? Jak ja to zapisałem? Wybrałem 30 dużych grzybów. Niech się podgotują z 10-15 minut. Była lekka zmiana koncepcji. Grzybów jest 40. Do grzybków dodajemy cytrynkę. Jest 11:40. Zjem tych grzybów 40. No i biorę oczywiście ze sobą wywar z 40 tych grzybków, które właśnie spożyłem, ale to jest wywar razem z sokiem pomarańczowym. Dzień dobry, dzień dobry. Idziemy do lasu. Tak wygląda kosmos. I tak. I tak. I tak. <laughs> Dokładnie tak wygląda kosmos. Jest piękny.
Ach, małe spojrzenie do kamery. Tak też wygląda kosmos. Nie wiem, idę gdzieś, nie chce mi się jakoś tak w ogóle nic robić z tą kamerą, oprócz nagrywania. <laughs> Ja nie mogę. No stan normalny to nie jest już. Ale to jest straszny stan, popatrzcie. Człowiek widzi piękno świata. Kurwa, to jest straszny gość musi być. W ogóle to jest straszne, słuchajcie, dojrzeć piękno wszechświata, nie? Kurde, patrzcie, gość się najadł grzybów. I widzi piękno gdziekolwiek nie spojrzy. Straszne, nie? Straszne, co? <laughs> O, tu mi się podoba wybitnie. Ktoś teraz powinien wybiec tam za tej górki i krzyknąć: ludzie! Nie wierzyłem! <laughs> Wow. Wow. Nie no, teraz w tym momencie zacząłem czuć już moc tego wywaru. Rzeczywiście mi tu weszło. Jak już tutaj wchodziłem. Ale teraz jak tak patrzę na te wszystkie rzeczy, <sighs> to nie chcę ich nazywać. <laughs> To po pierwsze. <laughs> Bo będę chybiał cały czas. Ojej. Ciekawe jak wyglądam w ogóle. Spojrzę sobie. O, no chyba doszło do człowieka, że jest życiem. <laughs> Ojejku, tutaj to jest coś pięknego. Właśnie tu by się być może jakieś... Wow. Nie no, już przestrzeń rzeczywiście inaczej się postrzega. Ojej, oj. Coś pięknego. Chciałbym to właśnie też... Może gdzieś tutaj... O, tam poszedł już gość. Ale to jest coś, kurde, nie do opisania. Jeszcze kamera spłaszczy wszystko tak, że <laughs> to się żyć odechciewa. <laughs> Ja pierdykam, no numer jest nie z tej ziemi. W ogóle muszę powiedzieć, że to jest coś strasznego, słuchajcie, nie? Człowiek najadł się grzybów i widzi wszędzie piękno. To jest coś strasznego, nie? To jest, słuchajcie, to jest złamanie prawa, <laughs> kurwa. To jest najlepsze, słuchajcie, nie? Uwolnić się od umysłu i spojrzeć na to, jaki świat jest piękny. W naszym systemie jest łamanie prawa, kurwa mać. Ja pierdolę. Killer, chodź tu, proszę cię. O człowieku. No proszę, jaki fisiu. Nareszcie spokojny. A. Dobry. Pisiek, spokojnie.
A nie widział pan może dziewczynki z psem albo samego małego czarnego psa?
Co to jest? Ojej, ojej.
Szukamy dziewczynki z psem.
No niestety.
To jakby pan widział, to tutaj są kontakty, wtedy proszę dzwonić, dobrze?
Pani...
Mały czarny piesek.
Ale to zginęła dziewczynka, zaginęła czy piesek?
Dziewczynka z psem.
Wyszła z psem.
Wyszła z psem i ślad po niej zaginął.
I nie wróciła. O Jesus Christ.
Także jakby pan coś wiedział, zobaczył, to proszę o kontakt.
Oczywiście, oczywiście. No. O kurde.
No to nieźle. W szoku. No, schowam to sobie. Ja się znikam. O Jesus. Jaka akcja. Dziwna ta akcja była. Ale zresztą co tu kurwa filozofować. Jak ktoś widział, cokolwiek wie, to po prostu niech się zgłasza i tyle. Człowieku. <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pani, ja dostałem taką kartkę od zaginionej dziewczynie. Chciałem się dowiedzieć, czy coś w tej sprawie się zmieniło. O człowiek. Nie wiem, co powiedzieć. Życie napisało kolejny scenariusz. Dzisiejszy odcinek vloga miał być poświęcony właśnie małemu reportażowi, gdzie ta dziewczynka się przemieszczała. Zaginęła 1 stycznia, około tam 17:20 z pieskiem, to widzieliście na nagraniu, jak byłem w lesie sobie, to przyszli ludzie z tą kartką. I tak mnie po prostu ta historia ruszyła, że uznałem, że relacja z tripa może poczekać, a dzisiaj robimy po prostu reportaż, gdzie ta dziewczyna przebywała, żeby pokazać te miejsca. Jeżeli ktokolwiek ktoś wie coś na ten temat, niech się po prostu zgłasza. Taki dzisiaj miał być odcinek. Kupiłem nową kartę, bo <laughs> człowieku wczorajszy trip, największe materiały, najobszerniejsze i najbardziej zabawne się nie nagrały, ponieważ kartę miałem za słabą na mojej nowej kamerce. Także dzisiaj poszliśmy właśnie do Galerii Bałtyckiej, kupiłem nową kartę, już z dużą tą przepustowością.
I zainstalowaliśmy ją i właśnie zadzwoniłem jeszcze do kobiety, czy się ta dziewczynka znalazła, bo chcemy właśnie nakręcić ten reportaż. Się okazuje, że się wczoraj o godzinie... Wczoraj czy dzisiaj ona powiedziała? Wczoraj o godzinie 16 się dopiero w domu pojawiła. To sklasyfikowane jest to jako po prostu ucieczka z domu i na tym skończmy komentarz tej sprawy techniczny. Natomiast no, człowiek jest po raz kolejny szczęśliwy, że sprawa się skończyła dobrze. Oczywiście tam jakieś nie wiadomo do końca, co się stało, to będzie jakoś ustalane, ale najważniejsze, że dziewczyna jest, bo to, co się dzieje w głowie, idzie dziewczyna w środku lasu i 12-letnia z psem i nagle słuch o niej zaginął. No, trzeźwiące i to wszystko się stało w momencie, kiedy ja doświadczałem ogromnej piękności świata. Zresztą, co zobaczycie na nagraniach. I nagle niemalże jakoby kontra do tego wszystkiego wyskakują ludzie i dają mi ulotkę, że dziewczyna zaginęła. Konkluzja jest taka, świat jest piękny i straszny zarazem. Jest piękny, dlatego że każdy ma wolność swoją, ale jeżeli ta wolność jest zaburzona przez chory umysł, to zaczyna się strach robić, bo nie wiesz, z kim masz do czynienia. Oczywiście dziewczyna się znalazła, no ale może nie będę rozwijał tych nadinterpretacji, ale sami wiecie, jakimi drogami może chodzić umysł, kiedy taka rzecz się dzieje. Zatem jest i strasznie, i śmiesznie, no. Dopiero kiedy taka rzecz się stanie, prawdopodobnie jesteśmy w stanie docenić to, co właśnie mamy. Bo tak się nie zastanawiamy, że ktoś może na przykład odejść, coś może mu się stać. Wszystko jest piękne. Jakoś w takim się lokujemy, w takiej pluszowej, że nic się nie dzieje, takiej interpretacji. A może się w każdym momencie stać. Każdy może zejść w każdym momencie albo zniknąć.
I mimo że jest to taka wizja, taka może myśl nieprzyjemna, to jednak ona skłania nas do cieszenia się tym życiem. Bo jeżeli kontemplujemy to, że w każdej chwili to się może skończyć, więc może skończ ten swój problem, słuchaj, bo to nie jest żaden problem, słuchaj. Są chmury, jest życie, <laughs> księżyc na orbicie <laughs> i tak dalej. I tu po raz kolejny wychodzi wyższość nieprzyjemności. Dopiero kiedy coś nieprzyjemnego się stanie, człowiek zaczyna doceniać to, co jest przed nim.